Czy zauważyłeś, że gdy baran zaczyna gubić samego siebie, nie dzieje się to nagle? To nie jest gwałtowny upadek, to cichy proces, prawie niewidoczny. Są to drobne sygnały, które pojawiają się w jego zachowaniu, wyborach, sposobie reagowania. I nagle ten ogień, który zawsze był tak intensywny, wydaje się powoli gasnąć jak płomień duszony przez wiatr. Problem w tym, że często nawet tego nie zauważasz. Idziesz dalej, wierząc, że jesteś po prostu zmęczony, że to tylko kolejna faza, która wkrótce minie. Ale głęboko w środku dzieje się coś o wiele bardziej poważnego. Twoje wewnętrzne ja krzyczy, błaga, szarpie się, a ty udajesz, że tego nie słyszysz. Baranie, zostałeś stworzony, by płonąć z wielką intensywnością. Twój impuls to nie tylko brutalna siła, to dusza w ruchu. To iskra, która otwiera ścieżki, to ogień, który nie pyta o pozwolenie. Ale kiedy zaczynasz gubić samego siebie, ta energia zwraca się przeciwko tobie. Płomień, który powinien oświetlać, zaczyna palić od środka. I wtedy pojawiają się sygnały. To nie są oczywiste sygnały. Nie są napisane wielkimi literami. Pojawiają się w małych zmianach w twoim nastroju, w twoim tempie, w sposobie, w jaki patrzysz w lustro i już siebie nie poznajesz. To gniew, którego pochodzenia nie znasz. To pośpiech, który nigdy nigdzie nie prowadzi. To dziwna cisza, która nie pasuje do twojej wybuchowej natury. A być może najbardziej przerażające jest to, kiedy baran się gubi, nadal się porusza. Nadal działa, nadal próbuje rozwiązywać problemy, nadal walczy. Ale każde działanie jest krokiem dalej od samego siebie. I siła, która wcześniej sprawiała, że rosłeś, zaczyna wyczerpywać się w bezsensownych bitwach. Dlatego rozpoznawanie tych sygnałów jest kluczowe. Nie po to, by się poprawić czy do czegoś dopasować, ale po to, by przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś, by odzyskać swoją esencję, zanim zostanie pogrzebana pod ciężarem świata, oczekiwań, a nawet własnych wewnętrznych wymagań. Dziś pokażę Ci 7 ostrzeżeń, które dokładnie ujawniają moment, w którym baran oddala się od samego siebie. I być może słuchając każdego z nich, zdasz sobie sprawę, że przechodziłeś przez to więcej razy, niż chciałbyś przyznać. A może przeżywasz niektóre z nich teraz, w ciszy. Ale taka jest prawda. Gdy rozpoznajesz sygnały, odzyskujesz moc. Ponownie bierzesz swój własny ogień w dłonie. I co ważniejsze, przypominasz sobie, że ten ogień nigdy nie miał cię zniszczyć, ale prowadzić. Zatem słuchając, pozwól sobie na refleksję. Który z tych sygnałów już zaczął pojawiać się u ciebie? A który z nich zawsze próbowałeś ignorować? Ponieważ w gruncie rzeczy pierwszym krokiem do powrotu do samego siebie jest odwaga, by przyznać, że w pewnym momencie się zgubiłeś. Baranie, urodziłeś się z wewnętrznym przymusem. To tak, jakby czasu nigdy nie było wystarczająco, jakby każda minuta musiała być przeżywana z maksymalną intensywnością. Ta energia sprawia, że jesteś kimś, kto otwiera ścieżki, nie czeka, działa. Ale jest moment, w którym ten pośpiech przestaje być ruchem i zmienia się w ucieczkę.
Biegniesz, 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 ale nigdzie nie docierasz. To tak, jakbyś był na nieskończonej drodze, przyspieszając coraz bardziej, ale bez celu. To jeden z pierwszych sygnałów, że gubisz samego siebie. Twój pośpiech nie jest już pasją, nie jest już pragnieniem, nie jest już tą siłą, która pcha życie naprzód. Zmienia się w lęk, w ciężar, w presję. Budzisz się już zmęczony, jakbyś spał w środku bitwy. Zaczynasz zadania, ale ich nie kończysz. Angażujesz się w projekty, ale wkrótce tracisz w nich sens. I w głębi duszy nie potrafisz wyjaśnić, dlaczego czujesz się tak pusty, mimo że jesteś zawsze zajęty. To tak, jakby ogień w tobie był zapalony, ale zamiast grzać, po prostu zużywał tlen wokół ciebie. Być może już to czułeś, ten pośpiech, który nie jest po to, by gdzieś dotrzeć, ale po to, by uciec od samego siebie, aby nie stawić czoła ciszy, aby nie musieć radzić sobie z tym, co dzieje się w środku, gdy wszystko się zatrzymuje. To pierwsze ostrzeżenie, kiedy twój pośpiech przestaje być życiem, a staje się ucieczką. A kiedy tak się dzieje, zaczynasz oddalać się od swojej esencji, ponieważ twoja naturalna siła nie polega na bieganiu bez celu, ale na bieganiu w kierunku czegoś, co ma dla ciebie sens. Zastanów się nad tym, ile razy biegłeś tak szybko, że zapomniałeś, dokąd zmierzasz? Ile razy myliłeś ruch z celem? To jest moment, w którym baran musi sobie przypomnieć. Nie chodzi o bycie szybkim. Chodzi o bycie wiernym temu, co napędza twój płomień. Baranie, nosisz w sobie furię, która, gdy jest dobrze skierowana, jest czystą mocą. To ten płomień sprawia, że reagujesz na niesprawiedliwość, dodaje ci odwagi, gdy wszyscy wokół wahają się i popycha cię do stawiania czoła temu, czego wielu unika. Twój gniew w swej istocie jest życiem w stanie surowym. Ale jest moment, w którym ta energia zaczyna się wypaczać. I zamiast być siłą, staje się trucizną. Już nie jest paliwem do sprawiedliwego działania, ale niekontrolowanym wyładowaniem, które uderza w innych, a przede wszystkim w ciebie. To wtedy zaczynasz wybuchać z byle powodu, kiedy jedno niewłaściwe słowo wytrąca cię z równowagi, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie walczysz o to, co ważne, ale po prostu reagujesz na to, co się pojawia. Twoja energia, która powinna otwierać ścieżki, zaczyna niszczyć mosty. A co gorsza, gniew, który nie znajduje wyraźnego celu, zaczyna zwracać się do wewnątrz. Żre, rodzi poczucie winy, tworzy ten ciężar w klatce piersiowej, którego nie wiesz, jak się pozbyć. Czujesz się w ciągłej wojnie, nawet w chwilach ciszy. I wiesz, co jest najbardziej okrutne? W oczach innych wydajesz się po prostu zbyt nerwowy, zbyt nietolerancyjny, ale wewnątrz ból jest inny. To poczucie niezrozumienia, walki bez wiedzy, o co dokładnie, i samotności w swoim własnym ogniu. To drugie ostrzeżenie, kiedy twój gniew nie ma kierunku, a ty zaczynasz być pożerany przez ogień, który miał cię chronić. I tu jest prawda, o której niewielu mówi. Baran nie musi uczyć się gasić swojego gniewu. Musi nauczyć się używać go jako tarczy, a nie noża, ponieważ w gruncie rzeczy gniew barana nigdy nie dotyczył zniszczenia. Zawsze dotyczył ochrony, samego siebie, swoich bliskich, tego co ważne. Pomyśl, ile razy czułeś, że marnujesz swoją energię na bitwy, które tak naprawdę nie były twoje? Ile razy zdałeś sobie sprawę, że nie z otoczeniem chciałeś walczyć, ale z pustką, która pojawiła się, gdy zacząłeś gubić siebie? To jest cicha trucizna, kiedy twój gniew przestaje być głosem twojej duszy, a staje się tylko hałasem twojego zmęczenia. Baranie, jesteś znakiem odwagi. Nie tej wyidealizowanej odwagi z filmów, ale prawdziwej. Tej, by zrobić pierwszy krok bez gwarancji, stawić czoła nieznanemu, nawet gdy trzęsiesz się w środku, działać, zanim życie zdąży cię pochłonąć. To jest twój dar, ale jest moment, w którym ta odwaga przestaje być prawdą i staje się tylko maską. Zaczynasz działać nie dlatego, że czujesz, ale dlatego, że musisz utrzymać wizerunek kogoś, kogo nic nie rusza. Nadal mówisz tak, nadal się rzucasz, nadal udajesz nieustraszonego, podczas gdy w środku wszystko, czego pragnąłeś, to się zatrzymać. To jeden z najbardziej subtelnych sygnałów, że się gubisz. Kiedy twoja odwaga przestaje być wolnością, a staje się obowiązkiem. Kiedy impuls nie rodzi się z serca, ale z wewnętrznej presji, nie mogę zawieść, nie mogę okazać słabości, nie mogę teraz przestać. I co się wtedy dzieje? Stajesz się niewolnikiem swojej własnej siły. Nosisz zbroję każdego dnia, ale w głębi duszy jesteś nią coraz bardziej zmęczony. To jak noszenie ogromnego ciężaru na plecach, podczas gdy wszyscy oklaskują twoją waleczność, nie zauważając, że najbardziej pragnąłeś na chwilę położyć ten ciężar na ziemi. Niebezpieczeństwo polega na tym, że przekształcając odwagę w maskę, zaczynasz tracić kontakt ze swoją wewnętrzną prawdą. Działasz, ale nie czujesz. Stawiasz czoła, ale nie wierzysz. Uśmiechasz się, ale nie jesteś obecny. I powoli przestajesz rozpoznawać siebie w odbiciu, które widzi świat. Być może już tego doświadczyłeś, momentu, w którym wszyscy nazywają cię silnym, a ty czujesz się kruchy w środku. Momentu, w którym jesteś postrzegany jako nieustraszony, ale w ciszy zadajesz sobie pytanie, czy nadal jesteś w stanie to wszystko udźwignąć. To jest trzecie ostrzeżenie. Kiedy twoja odwaga przestaje być głosem twojej duszy i staje się tylko przedstawieniem. Kiedy nie jesteś odważny dla siebie, ale po to, by nie rozczarować innych lub samego siebie. I tu jest prawda, która boli, ale wyzwala. Nie musisz nikomu udowadniać swojej odwagi. Ona już jest częścią ciebie. Nawet w dniu, w którym pozwolisz sobie na zatrzymanie. Nawet w dniu, w którym przyznasz, dziś nie mogę.
Ponieważ w gruncie rzeczy największa odwaga barana nie polega na walce ze światem, ale na śmiałości, by być człowiekiem wrażliwym i prawdziwym. Baranie, ty jesteś ruchem. Twoja natura nie została stworzona, by milczeć w obliczu życia. Mówisz, krzyczysz, reagujesz, działasz, ponieważ twój wewnętrzny ogień musi się wyrazić, musi jakoś z ciebie wyjść. Ale jest moment, w którym pojawia się cisza. I nie jest to cisza spokoju. To ciężka cisza. Cisza, która nie uspokaja, ale dusi. To jeden z najjaśniejszych sygnałów, że gubisz samego siebie, kiedy zaczynasz milczeć zbyt często. Kiedy przestajesz mówić, co czujesz, kiedy przestajesz stawiać czoła temu, co ci przeszkadza, kiedy połykasz słowa, które palą w środku, tylko po to, by uniknąć konfliktu, tylko po to, by nie sprawiać kłopotu, tylko po to, by nie wydawać się kruchym. Problem w tym, że za każdym razem, gdy milczysz, nie unikasz bólu. Gromadzisz go w sobie. I ten cichy ból, prędzej czy później, znajduje sposób, by wybuchnąć. Czy to w napadzie gniewu, w pochopnej decyzji, w załamaniu, które wydaje się pojawiać znikąd. Baran, który milczy zbyt często, to baran, który zaczyna tracić swój własny płomień, ponieważ ogień potrzebuje powietrza, a kiedy dusisz swój głos, powoli gasisz to, co utrzymuje cię przy życiu. Być może już to czułeś, być w gronie przyjaciół i, mimo że masz wiele do powiedzenia, milczeć. Być w związku i połykać niezadowolenie ze strachu przed utratą drugiej osoby. Być w pracy i akceptować coś niesprawiedliwego tylko po to, by uniknąć zamieszania. Z zewnątrz wygląda to na dojrzałość, ale wewnątrz wiesz, to nie jest dojrzałość, to porzucenie samego siebie. To czwarte ostrzeżenie. Kiedy cisza zaczyna ważyć więcej niż hałas. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że bardziej martwisz się o utrzymanie zewnętrznego pokoju niż o ochronę swojego wewnętrznego spokoju. I tu jest trudna prawda. Życie nie potrzebuje ugaszonego barana, by być harmonijne. Potrzebuje barana w pełni, nawet jeśli czasami wybuchnie, nawet jeśli czasami będzie przeszkadzać. Ponieważ twój głos to nie hałas. Twój głos to życie. I za każdym razem, gdy go dusisz, tracisz trochę z tego, co najbardziej cię definiuje. Zatem zastanów się, ile razy twoje milczenie nie było wyborem, a więzieniem? I ile razy w imię nieutracenia kogoś straciłeś samego siebie? Baranie, twoja dusza jest wojownicza. Nie urodziłeś się, by stać w miejscu, gdy dzieje się coś niesprawiedliwego. Masz w sobie instynkt, by powstać, stawić czoła i chronić. To jeden z twoich największych darów. Odwaga, by rzucić się w obronę tego, co ważne. Ale jest moment, w którym ta siła zaczyna się wypaczać i zamiast walczyć o siebie, zaczynasz walczyć o wszystko, nawet o to, czego nie powinieneś dźwigać. To piąte ostrzeżenie. Kiedy zaczynasz marnować swoją energię na bitwy, które nie są twoje.
Kiedy angażujesz się w problemy innych, bierzesz na siebie odpowiedzialności, które do ciebie nie należą. Walczysz o sprawy, które nie mają nic wspólnego z twoją duszą. Nagle jesteś zmęczony, wyczerpany, jakbyś stoczył 1000 wojen w ciągu jednego dnia. Ale nie możesz sobie przypomnieć, która z nich była naprawdę twoja. I tu leży niebezpieczeństwo. Próbując uratować wszystkich, zapominasz o sobie. Dźwigasz ciężary, które nie mają twojego imienia. Ranisz się z powodu ran, które nie są twoje. A kiedy zdajesz sobie sprawę, jesteś tak zajęty rozwiązywaniem problemów świata, że nie masz już siły, by zadbać o własne serce. Być może już to czułeś. Walczyć o kogoś, kto nawet nie docenił twojego wysiłku. Przejmować się bólem ludzi, którzy w gruncie rzeczy nawet nie chcieli, żebyś o nich walczył. Rzucać się w sytuacje, które ostatecznie bardziej cię wysysały niż dodawały. Problem nie leży w twojej sile. Problem pojawia się, gdy jest ona marnowana na bitwy, które nie mają dla ciebie celu. I powoli to wyczerpanie gasi blask w twoich oczach. Sprawia, że twój płomień staje się ciężki, duszony, zbyt zmęczony, by płonąć. Oto prawda. Nie musisz brać udziału we wszystkich wojnach. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Twoja energia jest zbyt cenna, by marnować ją na sprawy, które nie dotykają twojej esencji. Baranie, twoje największe zwycięstwo nigdy nie będzie polegało na podbijaniu cudzych terytoriów, ale na ochronie własnego. Na mądrym wybieraniu, gdzie skierować swój ogień, a gdzie pozwolić, by życie rozwiązało się bez twojej interwencji. Zatem pomyśl szczerze, ile bitew stoczyłeś, które w gruncie rzeczy nie są twoje, i ile razy zgubiłeś samego siebie, próbując uratować to, czego nie dało się uratować? Baranie, urodziłeś się z płomieniem zwycięstwa w sobie. Bez względu na wielkość wyzwania, zawsze widzisz w nim szansę na przezwyciężenie. To sprawia, że jesteś kimś, kto podejmuje ryzyko, inicjuje, przełamuje bariery, gdy wszyscy inni wciąż stoją i myślą. Ale jest moment, w którym ta siła przestaje być inspiracją i zaczyna zmieniać się w więzienie. To wtedy pragnienie zwycięstwa, które zawsze było twoim paliwem, przekształca się w strach przed porażką. To szóste ostrzeżenie, kiedy nie działasz już dla przyjemności z podboju, ale z przerażenia przed porażką. Kiedy każdemu krokowi towarzyszy wewnętrzny głos, który mówi: a co jeśli się nie uda? A co jeśli nie jestem wystarczająco dobry? A co jeśli będą mnie oceniać? I co się wtedy dzieje? Paraliżujesz się w obliczu ryzyka. Lub wręcz przeciwnie, zanurzasz się w desperackiej intensywności, jakby każdy wybór był dowodem wartości. Przestajesz cieszyć się drogą, ponieważ masz obsesję na punkcie wyniku. I nawet gdy odnosisz zwycięstwo, jego smak nie jest już słodki. To tylko ulga. Ulga z powodu braku porażki, ale nie radość z podboju.
Być może już tego doświadczyłeś. Wejść w rywalizację i zamiast odczuwać zdrową adrenalinę konkurencji, czuć tylko ciężar myśli „nie mogę zawieść”. Lub rozpocząć projekt i zamiast entuzjazmu dźwigać lęk przed udowodnieniem czegoś wszystkim. Kiedy baran osiąga ten punkt, traci to, co ma najcenniejszego – spontaniczność. Ponieważ twój płomień nie narodził się, by być mierzony w zwycięstwach i porażkach. Narodził się, by doświadczać życia, otwierać ścieżki, czuć emocje podróży, a nie tylko presję dotarcia do celu. I tu jest prawda. Świat nie zawali się, jeśli przegrasz. Nie przestajesz być baranem, gdy popełniasz błąd. W rzeczywistości to właśnie w błędzie często odnajdujesz swoją esencję, ponieważ uczysz się zaczynać od nowa. A jeśli jest coś, co zawsze potrafiłeś robić, to zaczynać od nowa. Pomyśl spokojnie. Ile razy zrezygnowałeś z czegoś z powodu strachu przed porażką? I ile razy odniosłeś zwycięstwo, ale nie potrafiłeś świętować, bo byłeś zbyt zajęty, stawiając sobie wymagania co do następnego wyzwania. Baranie, jest w tobie coś, czego nikt nie może zaprzeczyć. Jesteś ruchem, działaniem, walką. Twoja tożsamość jest głęboko związana z ideą ciągłego posuwania się naprzód, ciągłego stawiania czoła czemuś, ciągłego bycia w bitwie. I to nie jest wada. To twoja wojownicza natura, iskra, która sprawia, że życie toczy się dalej. Ale jest tu ciche ryzyko. Moment, w którym już nie wiesz, kim jesteś, gdy nie walczysz. To siódme ostrzeżenie, kiedy zdajesz sobie sprawę, że bez bitwy do stoczenia czujesz się pusty. To tak, jakby twoja energia istniała tylko w obliczu konfliktu. A kiedy nie ma konfliktu, tworzysz go. Kiedy nie ma wroga, stajesz się swoim własnym wrogiem. Kiedy nie ma wojny, wymyślasz ją w sobie. Być może już to czułeś. Dziwny niepokój w chwilach spokoju. Niepokój w obliczu ciszy, jakby coś miało się nie udać. Nieświadoma potrzeba szukania problemów do rozwiązania, ponieważ bez nich czujesz się zagubiony. I to jest najniebezpieczniejszy punkt, kiedy walka przestaje być wyborem i staje się jedynym sposobem, by poczuć, że żyjesz. Kiedy zapominasz, że twoja tożsamość nie polega tylko na wojnie, ale także na zdolności do życia w pokoju. Baranie, nie urodziłeś się, by żyć w zależności od konfliktu. Urodziłeś się, by tworzyć, by inicjować, by doświadczać. Walka jest tylko częścią ciebie, nie twoją całością. To, co dzieje się, gdy gubisz się w tym punkcie, to fakt, że zaczynasz definiować się tylko przez to, z czym walczysz, a nigdy przez to, co czujesz, czego pragniesz, co kochasz. Zapominasz, że masz również prawo po prostu być, być obecnym, oddychać. Bez konieczności udowadniania czegokolwiek, bez konieczności wygrywania czegokolwiek, bez konieczności walki z czymkolwiek. To jest ostateczne ostrzeżenie. Kiedy już nie wiesz, kim jesteś poza swoją bitwą. Kiedy nieświadomie przekształcasz wojnę w tożsamość, a pokój w zagrożenie.
I oto prawda, która może wyzwolić. Twój płomień nie istnieje tylko po to, by walczyć. Istnieje po to, by oświetlać. A czasem największym zwycięstwem nie jest pokonanie świata na zewnątrz, ale bycie w pełni w sobie. Baranie, w gruncie rzeczy te wszystkie ostrzeżenia nie dotyczą słabości. Nie są po to, by cię oskarżać czy wskazywać błędy. Istnieją, aby przypomnieć ci, że nawet o najintensywniejszy ogień trzeba dbać. Że nawet najżywszy płomień może się zgubić, nie dlatego, że przestał istnieć, ale dlatego, że schował się pod popiołem, który sam zgromadziłeś. Prawda jest taka, że nie musisz być silny przez cały czas. Nie musisz walczyć we wszystkich wojnach. Nie musisz udowadniać swojej odwagi w każdej chwili. Musisz tylko pozwolić sobie na bycie sobą, w pełni, prawdziwie, bez maski, bez pośpiechu, bez strachu. I być może to jest najtrudniejsze do przyznania, jak bardzo zgubiłeś się, próbując utrzymać wizerunek kogoś, kogo nic nie rusza. Ale jest w tym również piękno, ponieważ moment, w którym rozpoznajesz, że jesteś zagubiony, jest dokładnie momentem, w którym zaczynasz odnajdywać siebie na nowo. Tych 7 ostrzeżeń nie jest murami. To drzwi. Każde z nich wskazuje drogę powrotną do ponownego spotkania z tym, co zawsze było twoje, z twoim płomieniem. Nie z płomieniem, który niszczy, nie z płomieniem, który pali, aż się wyczerpiesz, ale z płomieniem, który oświetla, który ogrzewa, który inspiruje. I chcę, żebyś pozwolił sobie na refleksję. Który z tych sygnałów najsilniej pojawiał się w twoim życiu? W którym z nich zobaczyłeś siebie teraz, podczas słuchania? Podziel się tym w komentarzach, ponieważ czasem to, czym się dzielisz, to nie tylko wyładowanie, to lustro, które może pomóc innemu baranowi, który przeżywa tę samą walkę w ciszy. I pamiętaj, nie ma ostatecznej straty. Być może oddaliłeś się od siebie, ale nigdy nie przestałeś być sobą. Twoja esencja nie znika, tylko się ukrywa. I zawsze czeka na moment, w którym znajdziesz odwagę, by ponownie zajrzeć do wnętrza. Być może jesteś w tym momencie teraz. Być może to jest twój czas, by wrócić do siebie. Ponieważ w końcu największa bitwa barana nigdy nie była przeciwko światu. Zawsze była przeciwko pokusie zapomnienia, kim naprawdę jest. A kiedy sobie przypominasz, coś się dzieje. Życie znów zaczyna się poruszać wokół ciebie. Drzwi się otwierają. Wojny tracą sens. I wszystko sprowadza się do jednej prawdy. Nie potrzebujesz niczego więcej, by być ogniem. Już nim jesteś. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, nie zapomnij zostawić swojego lajka, ponieważ to pokazuje, że ta treść miała sens dla twojej duszy. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, kliknij teraz przycisk subskrybuj. W ten sposób będziesz nadal otrzymywać wiadomości, które dotykają głęboko serca i ujawniają prawdziwy cel twojego znaku zodiaku. Aktywuj też dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z kolejnych rozdziałów swojej duchowej podróży.